A siemano. Dzisiaj ciągniki 30 i Zetor nocują na dworze. Ponieważ wylewana była posadzka w stodole. Część było wylane kiedyś, teraz reszta. Kurde, jeszcze trzeba będzie polać później wodą. Już raz polewałem. Oczywiście kura musiała tam swoje zostawić ślady. O, 60 tak stała, <laughs> nakryta była, tylko żeby... No pokaż się. Była nakryta, żeby nie zachlapało, bo to betoniarko było lane. <clears throat> No. Tu zasieki są dwa na pszenicę. Jeszcze tutaj zostało z tonę. Nie wiem, czy to się sprzeda. Chyba już nie, albo przerobi się na razówkę, albo nie wiem na co. Wóz też. Wozem woziłem dzisiaj. Cement pół tony przywiozłem. Zetorek też stoi. 30, tak jak mówiłem. O, wczoraj wlałem wodę. Zakręciłem akumulatory do kombajnu. I zapaliłem go. No pompowałem ze dwa razy. Czułem, że zaworek się odzywa, to sobie myślę, po co pompować. No ale popompowałem z 6 razy i chodzi, nie? Dzisiaj chcę zobaczyć, czy będzie miał ładowanie. Znając życie, nie będzie ładowania. Zawsze jak postoi ten rok, chociaż to już jego trzeci sezon będzie teraz u nas. Zawsze, czyli mówię, no to stał sezon w sumie. Teraz drugi sezon będzie. W tamtym roku też. Bo był kupiony w sumie no, przed żniwami wtedy. W 17 roku, jak dobrze mówię. Tak, w 17 przed żniwami, no. No to wszystko okej. Tylko akumulator był słaby, tam zapalał. Trzeba co chwilę ładować, nie? W 18 przed tym był problem, nie było ładowania. <laughs> Zawiozłem, no ten, zawiozłem alternator do gościa. Nie chciało mi się samemu już patrzeć, mówi, panie, to jest wszystko dobrze, tylko nie łączyło. No i znając, że to samo będzie teraz, nie będzie ładowania. Zaraz zobaczymy. Miernik tu naszykowałem. Zaraz sprawdzimy, ile ma volt przed zapaleniem. Akumulatory w piwnicy stały całą zimę. Żeby tego. No bo to jest kurde 1000 zł za takie dwa akumulatory. To... Dobra, plus tam to minus. Dobrze podłączam? Plus dam tam, dobra. Minus. Tu jest podłączone na stały prąd, tak? Dobra. No, to nie stały, tylko inaczej tego się nazywa, już nie pamiętam. Pyk. 25. 25, 1 i 2, tak się waha.
Zakres na 200 jest ustawiony. Bo na 20 przecież źle będzie, no. Dobra. Idziemy, zapalimy, tylko to trzeba ściągnąć, panie, bo to zacznie, jak zapalę, to będzie wibracja, to spadnie, zaraz się rozbije. 25, 1, 25 i 2, tak się waha. Ją wskazania miernika. <clears throat> Włączymy hebel. <clears throat> No, hebel, czyli włączyć prąd, o kurde. Trochę ciemność, nie widać, no ale... Gdzieś ten jest przełącznik. Dobra. Dobra jest, panie. Panowie. <clears throat> Powoli, żeby głowy nie rozbić. Dobra. Nie wiem, czy tutaj postawić tę kamerę, bo tu mam takie stanowisko bojowe. Już cały film nagrywam, już nie będę dzielił. A dobra. Wejdziemy tam, nagramy. Wejdziemy na górę. Prąd włączyłem. Klucze jeszcze leżą wczoraj. No i miałem robić ten alternator dzisiaj, bo pewnie zająć życie. Na pewno nie będzie tego ładowania. Się wchodzi jak do T34. Ojej. No trochę ciemno, bo już jest 19 godzina. Dobra, na luzie stoi. Od troszki gazu. Tej kierunki. Drugi. Chodzi, dobra. Sygnału dźwiękowego nie ma, jak widać, dobra. To co, łogiń, tak, panie? Sprzęgiełko. O kurde. Ja to nagrywam. O, Bendix dwa razy się odezwał, dobra. Trzecia próba, do trzech razy sztuka, jak to mówią. No. Ale mi wstyd robisz, chłopie. Dobra. Patrzymy na prąd. Nic się nie rusza. Teraz nie będę mógł gazować, troszkę pochodzi. No, zaraz ktoś mi powie, że to prądu nie ma pewnie, a ja tu światła włączam. Dobra, gasimy. Krótkie. Nie. To jest odwrotnie, kurde. Pod dwójkę są długie podłączone, ale już tak... A prąd co? No. A no kierunek włączę? Co wskazuje licznik?
Na kierunku nie widać za bardzo, żeby coś się działo. Dobra, trochę pochodził. A my przygazówę, czy ten się rydzik trochę ruszy. Martwy, nic się nie rusza z nim. Nic się z nim nie dzieje, dobra. A zobaczymy tam z tyłu, pójdziemy teraz. Co będzie, kurde, na tym wskaźniku. Trochę dymi. No, to ten stary silnik, który kupiłem na zapas. Stary, mówię, używany, no. Wtedy ja. No. Mniej. Ja bym przegazówę dał, ale... Nie działa tutaj na 100%, dobra. Szkoda ma katować go. Już teraz prądu niby nie bierze. Włączymy. Dobra. Czyli wiedziałem, ładowania nie ma. Już mi się dzisiaj tam nie chce kręcić przy tym alternatorze. Poniedziałek się po pracy, zobaczę. No, szkoda, bo tu nic nie widać, bo ciemno. Dobra. Ślizguje się pod daszek. Mamy trochę przygazówki mu.
Dobra. I zgasł. Dobra. Idziemy. No i dobra, i co? Chodzić chodzi wszystko. Silnik chodzi. Tylko teraz kwestia ładowania. No poniedziałek się to ogarnie. Włączymy od razu hebel, żebym nie zapomniał. I zobaczę, gdzie będzie napięcie zaraz w tych akumulatorach. Tu też się dosyć tak ciasno wszędzie. I ciemno. Kurde! Jeszcze nie wiem, jak to się te sita wykręca, cholera jasna. Tutaj na filmie też gówno pokażę. Nie wiem, pewnie te śrubki trzeba wykręcać, nie wiem. Jakby ktoś oglądał, co będzie wiedział. Te śrubki. I tutaj są tak jakieś... O, nie pokażę, bo kurde ciemno. Światło mi się nie chce już prowadzić. Dobra. Podczepiamy sobie mierniczek. 25, 1, 2. <laughs> Ciekawe, czy teraz padło. Jak wcześniej, czy się wyrównało. Plus minus. Pyk. O, już kurde. 25, ale przez nas pewnie będzie 25, 1, 2, tak jak było. Chociaż nie wiem. No, pasowało go teraz to zrobić ładowanie. Chodzi, bo trochę podładowało to, bo to stało cały dzień tam akumulator, nikt ich nie ładował. Prostownikiem nic, nie? No powinno 26 mieć, mi się tak zdaje. Chociaż nie wiem, te stare tak miały, ale nie trzymały napięcia tego. Dobra, wszystko wiemy. Ciąg dalszy prac w poniedzieli. Dzisiaj święto Piotra i Pawła. Ten bajzel trzeba będzie jeszcze pozabierać. No. Stary opryskiwacz czeka na lepsze czasy, czyli po żniwach będzie mocznikiem się nim pryskało. Naścirnia. I się będzie, kurde, talerzować. No, talerzować i siać poplon w tym roku. Się spróbuję gorczycę posiać. Miałem robić siewnik swój do gorczycy, ale czasu zabrakło. <laughs> Miałem polać jakieś nowe patenty znaczy na ten siewnik. Tak myślałem, jak zrobić ten wysiew, ale stary siewnik konny był. Nie trzeba było sprzedawać, gościu kupił za, nie wiem, za 500 zł czy za ileś. Coś koło 500, może 550. Na talerzówce by to naczepił. Jak znalazł, by był siewnik pomplonów, ale już teraz nie będę siewnika szukał, kupował konnego. Dobra, to kończymy.
Odpalony bizon, odpalony. Trochę tu śmierdzi spalinami. <clears throat> Może silnik już leje, to końcówki wtryskowe. Aby deszczu nie było w nocy, bo tu maszyny stoją. A, to było Aj. No to jeszcze betoniarka stoi, Holender. Tu 30 garaż jest, nie? <laughs> To też będzie jeszcze lany. Wszędzie się nie otworzy, to wszędzie jakieś wiszą. Tu u nas było kiedyś dużo koni, to kurwa tak pozostawało. Śle, kurwa, postronki, to wszystko, jakieś fajki do pętania. Tylko ognisko zrobić i... No. To kiedyś pompo się szamby wylewało, teraz oczyszczalnia jest znów. <clears throat> I tak to. Skiwecz, no i oczywiście, jak to mój tato musi sobie nastawiać. Wszędzie jakiś deseczek, bo to będzie potrzebne, tamto potrzebne, nie? <clears throat> Policja jedzie po mnie chyba. No, tak to. I tu stoi betoniarka i 30, nie ma dzisiaj garażu. No to betoniarka stała tam w poprzek ustawiona, ale <laughs> zostało parę deko cementu i to podlane. No. Także tak to wygląda, kurde. Dobra. Jeszcze nie wiem, czy do żmijki nie zrobić takich kół. Na tych kołach, bo to się wpychało. Tak, żeby ona trochę miała tutaj, tam rynienkę się podstawi. Bo to strasznie ciężkie na tych drągach to dźwigać. Ja tego to nie lubię. No najgorsze to jest to ustawianie żmijki, załóżmy, w lecie. No właśnie, nie wiem, czy to kół nie zrobię takich. Bo to dwa koła, jedno drugie. No załóżmy, będzie szło tutaj, pyk, poprzeczka i pyk tutaj, nie? I regulacja. Tylko tam silnik jest strasznie ciężki na końcu, że to by to nie zważyło. Kosz trzeba będzie zrobić jeszcze tutaj taki pyk, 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 trójkąt. No dobra. Dobra, kończę, bo jeszcze idę, muszę to wodą podlać. Bo zaraz popęka, kurde. <clears throat> Trochę to za dużo może poszło. To poszło pół tony cementu. Znaczy to tak na filmie to nie uzmysłowi tego. Nie pokażę tego właśnie. Tam na środku taka górka było. Na środku najmniej, najwięcej tam poszło cementu. Tutaj. No i tutaj, nie? Tam warstwa miejscami 20 cm chyba jest. No na środku tutaj to tak z 5 może tam, jak ciąg jest. O, to tam 5 cm jest tego pyk. I tam też tak cienko było polane. Co wcześniej. Tak, na raty lane, ale to wiem, że to będzie dziadostwo, ale coś tam będzie. Dobra, także kończę. Następny film pewnie nagram dopiero na żniwach, się w rzepak wiedzie. <laughs> Kurde, jak to będzie kosić rzepak, nie wiem. Zobaczymy. Wszystko pójdzie. No, to sito mam do założenia. Właśnie nie wiem, jak się do tego zabrać, jak to wyciągnąć. Ale myślę, że będzie dobra robota. Jeszcze tutaj sieczkarnia. Sieczkarnia będzie przeszkadzała trochę, nie? Jakby tej ramy nie było, jak było wcześniej, to by to pyk, cyk, fuch i wyciągnął, nie? Dobra, kończę, no. Pozdrawiam, miłego oglądania życzę. Cześć.